Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak gram w Ligę Cartoona, ale zanim to jeszcze pokażę wam, co tutaj trzeba zrobić. Wyzwanie. Aby zdobyć więcej monet, ukończ codzienne wyzwania, każdego dnia będą czekać nowe. Jako drużyna, w której jest szybcior, rozegraj jeden mecz. Podnieś 2 do ładowania. I po trzecie, podnieś 3 do ładowania, przyspieszenie. Więc takie rzeczy muszę zrobić. Tutaj do odblokowania różne postacie, statystyki, stadiony, piłki i stroje. Ja wybrałem oczywiście niebieskie, bo niebieskie idealnie mi się nie zlewają, więc ja akurat wybrałem te takie. Tutaj zagram turniej, a dzisiaj jeden mecz dla was zagram z Ligi Cartoona. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym wydupcaja, pozdrawiam Czerwoną Martynkę, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Damiana Cieplyszewa, pozdrawiam Juksa, pozdrawiam Jakuba Niekubę, pozdrawiam Sirwena, pozdrawiam Cichego Podłoga M, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Hubusa 22, pozdrawiam Huberta Leśnickiego, pozdrawiam Huberta Hurkacza, pozdrawiam Roberta Lewandowskiego, pozdrawiam Messiego, pozdrawiam Mbappé, pozdrawiam Skillereka, pozdrawiam Dadzia, pozdrawiam Hartowanego, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Rolnika, pozdrawiam Simona Gostorileja, pozdrawiam Uniwkę 233, pozdrawiam Kreciku, pozdrawiam Emre Żabka 20, pozdrawiam Kubeku, pozdrawiam Michol 320, pozdrawiam Macie, pozdrawiam Nitę 228, pozdrawiam Hartowanego, pozdrawiam Bestia 27, to jest ziomek, pozdrawiam ZS4 Ever, pozdrawiam Kevina, pozdrawiam Kanika, pozdrawiam MMMM, pozdrawiam Maro, pozdrawiam Syczu, pozdrawiam Bielika, pozdrawiam Zenksa, pozdrawiam Siemolo 69 i pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Poloneza Wulkanowego 395 i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz jak widzicie, mam tu jeden puchar, a jeszcze potrzebuję 4 pucharów. Najpierw tabelę zajrzyjmy. Turnieje. Polska na którym jest tym miejscu w tym tygodniu? Taka opcja jest. Polska, nigdzie nie widzę.
Coś się stało, że nie ma Polski. To dziwne. Polska jest 24 z dzisiaj. O, no to wysoko w rankingu się wpijaliśmy. Dobra, Liga Cartoona. Zdobyte puchary jedno, a mam jeszcze 4 puchary do zdobycia. Oczywiście biorę Kenzie, Jake'a, Robina i niezmiennie gwiazdkę. Oczywiście naciskamy tutaj i tylko jeden krótki filmik to będzie. Przeciwko Gumballowi, Darwinowi, Richardowi i Tobiasowi gramy. Z niesamowitego świata Gumballa. Zobaczymy, czy ta mała karzełka coś zrobi. Ale pewnie tak. Oj, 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 oj. Nie.
Prokurator zapłacił gotowe do mandatu za zakłócanie porządku prosiła panią większość pokoju.
Jest! I tak! 1-0! No! Banda Gumballa przegrywa z moją drużyną. MVP będzie ta mała karzełka, zobaczycie. Kelsey, dawaj! Wczoraj była MVP ta mała karzełka i dzisiaj tak samo będzie, bo ona nie zwalnia tempa.
To jest pana samochód?
Dobrze, dobrze, Gumball mi nie zapierze piłki. Uwaga! 3-0! No nie mogę! Prawie tak samo jak w eliminacjach, kiedy to Raków Częstochowa nie wygrał meczu z Legią, a się bardzo starał.
Policjanci opuścili siedzibę Straży Miejskiej i kontynuują patrolowanie ulic
No, trudno.
Załatwione. Prokurator cały czas do Polski, a prewentywnie
No jest! 3-0! Zaczynamy, druga połowa. Dzisiejszy filmik będzie krótki, bo to tylko ligę dzisiaj będę dla was grał.
To jest pan bohater? Nie żeby nam to nie
Nie,
A gdzie to jest?
Dobra, to jedziemy, ale ja się odezwę później. Buziaki. Sprawa należało zbadać. Może rzeczywiście było tak, że wystawiony mandat nie trafiał do
Kelsey, dawaj, mała karzełko, dawaj, 4-0. Oni nam nie wbiją gola. Oni nam nie wbiją gola.
Ja wiem, że my się wybieramy i to
Dokładnie.
No bo jeżeli ktoś zabiera te mandaty, to najpierw musi być jakąś wykroczenie, tak?
Tak, a my jeszcze mamy
No ale my jesteśmy w policji, my mamy uprawnienia do wystawiania.
No jest, 5-0. Dzisiaj będzie chyba czyste konto, o ile jeszcze czegoś nie spierdzielimy po drodze.
Wypisałem mandat i zostawiłem za oknem, ale postanowiliśmy, że mój komputer w samochodzie na zakupy.
No i to by było na tyle. Dzisiaj w końcu pierwsze czyste konto bez straty bramki. Gwiazdka nie musiała się wycinać przy żadnym strzale, bo po prostu nie było zagrożenia przy mojej bramce. Zobaczmy. Jest! Kolejny puchar, wygrywasz, Liga Asów. No coś niesamowitego. Teraz jeszcze Liga Gwiazd. Potrzebuje kolejnego, trzeciego pucharu. Strona główna. Dobra, to lecimy do strony głównej. To na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag drugiego odcinka z Pucharu Cartoona, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. O i PS, to jest bonus za to, że nie straciłam gola, a gwiazdka nie musiała się wycinać przy żadnym strzale, bo po prostu nie było zagrożenia przy mojej bramce i tyle. To tyle. Pa, cześć i do zobaczenia na moim live'ie od godziny 16:00 do 18:00. Pa, pa, cześć. Narka.